Hejka kochani, dzisiaj z moją bestii oceniamy no
Nowy update w Heaven.
Brookhaven. Ułatwimy wam trochę życie, że nie musicie czekać. Intensywne czekanie. Musimy się steleportować, więc poczekajcie chwilę.
Nic nie ma.
Dobra.
Bierzemy sobie takie autko.
Dobra, ułatwimy wam trochę życie. Jedziemy. Jedziemy. Teleporting.
Pierwsze, co zobaczyliśmy, to jakieś Mos Pizza.
Pizzeria.
Nic nowego. Taka już była chyba. Podobna może. Nowe siedzenia.
Idziemy na górę. Teraz wchodzimy na jakąś siłownię. Weź trochę poćwicz, zdejmij to. To już sobie będziemy.
To chyba problemy techniczne. Okej. No, oceniam to 5 na 10, bo nie ma nic takiego ciekawego.
5 na 10.
A tu jest meble.
O, no fajnie może być.
Tylko szkoda, że nie ma schodów. I nie ma więcej.
No rel.
Moja ocenka to 7 na 10.
No trochę mało. Moim zdaniem 2 na 10, bo nic wielkiego tutaj nie ma. Na razie.
Tutaj. To już było, więc moja ocena to nadal 10 na 10, bo
Fajne to jest, że możesz sobie nagrywać normalnie wiadomości.
fajne to jest. Tak jak w Dzień Dobry TVN.
No, my prowadzimy Dzień Dobry TVN, tylko że na Robloxie można sobie prowadzić. No, przepraszam bardzo.
A tutaj jest ciuchownia, katalogis dla boysów. A tutaj piękna katalogis dla tej, ale nie można go wybrać. No cóż, trudno.
Szkoda, ale teraz może wam pokażemy taką fajną jogę. I sobie klikamy. Możemy sobie kliknąć tutaj na przykład dance albo yoga.
Ale chyba tutaj też nie da się. Nie da się niestety.
Kliknij może w to, w te guziki.
No nie da się. Nie dopracowano to jest.
A może na przykład ten dance. Może będzie tańczyć.
Dance to jest balet.
A no to akurat balet chyba można.
Tak, no balet może.
Dobra. Kolejną figurę. Gdzieś nas przeteleportowało.
Tutaj mamy takie coś, takie oświetlenie chyba to jest dla boysów, a tam jest dla girl. A to chyba obok dla girl. I teraz będziemy robić sobie taki casting.
To pomoże. Dobra, jesteśmy już. Ogólnie to już nam się kończy powoli filmik.
Będzie part 2.
Możliwe, chociaż już skończyłyśmy, a kino już było, więc kino zaraz zrobimy. No i tak.
Kino, kino, pa!